Prawie tysiąc lat temu, tu właśnie w katedrze gnieźnieńskiej, Bolesław Chrobry przyjmował cesarza Ottona trzeciego. Otrzymał wtedy od niego świętą włócznię jako zapowiedź przyszłej godności królewskiej. Tu pierwsi polscy władcy przeżywali dni swojej największej chwały i tu zanosili modły, gdy los odwracał się od nich i od ich młodego państwa. W katedrze gnieźnieńskiej arcybiskup Jakub Świnka koronował księcia wielkopolskiego Przemysła drugiego, rozpoczynając w ten sposób jego krótkie, ośmiomiesięczne panowanie. ósmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku minęło siedemset lat od tragicznej śmierci czwartego króla Polski.
Gdy dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego piątego roku, po dwustu dziewiętnastu latach przerwy, na skroniach polskiego księcia znów pojawiła się królewska korona, było wiadomo, że kończy się czas podziału Polski na niezliczoną liczbę księstw dzielnicowych. I choć rzeczywistego zjednoczenia dokonał dopiero dwadzieścia pięć lat później inny piastowski władca Władysław Łokietek, to koronacja Przemysła drugiego była jego początkiem. Panowanie Przemysła nie obejmowało wszystkich ziem polskich, ale było jednym z najważniejszych wydarzeń w dziejach naszego średniowiecza.
Zastanawiam się, dlaczego król Przemysł drugi jest władcą tak mało znanym. Być może przyczyna leży w sukcesie jego następcy w dziele zjednoczenia Władysława Łokietka. A może wpływ ma na to zabójstwo króla, w które zamieszane były możnowładcze rody Zarębów i Nałęczów.
Panie doktorze, pierwsza rzecz, o którą chciałem zapytać, to jest fenomen rozbicia dzielnicowego. Wiele osób, zwłaszcza na co dzień niezwiązanych z historią, jest nieco zaskoczonych, kiedy czyta, że w tysiąc sto trzydziestym ósmym roku Bolesław Krzywousty dzieli państwo na pięć dzielnic, a po kilkudziesięciu latach tych dzielnic jest już kilkadziesiąt. Jakie były tego przyczyny?
Tak, po pierwsze, to z całą pewnością nie wiemy, jak dokonał się podział tych y, dzielnic przez Bolesława Krzywoustego. Źródła nam na pewno mówią, że zostało podzielone między trzech synów. Prawda? Nie wiemy, czy nadział dostał osobny Henryk, syn czwarty, prawda? I wiemy raczej na pewno, że nie dostał zupełnie małoletni Kazimierz Sprawiedliwy, prawda? Że to także w zasadzie został podzielony na trzy dzielnice w pierwszej fazie. A jeśli chodzi o kwestię tego fenomenu rozbicia, to nie jest to też jakąś wybitnie specyfiką polską. Takie podobne rozbicia dzielnicowe miały już miejsce we wcześniejszym okresie w Czechach, na Rusi, także wcześniej w państwie karolińskim, prawda, takich podziałów dokonywano. Także jest to generalnie mówiąc specyfika typu tej monarchii wczesnofeudalnej bardziej niż specyfika polska. Przyczyny, które do tego prowadziły, no, są w zasadzie dwojakiego rodzaju. Po pierwsze, z tego typu państwa, to było to państwo o charakterze patrymonialnym, w związku z czym było traktowane nie jako dobro publiczne, ale jako dobro prywatne, jako własność prywatna monarchii, jako własność prywatna y, dynastii. W związku z tym y, przed śmiercią władca miał prawo dzielić na mocy prawa spadkowego państwa między swoich synów. Przyczynami innymi, na które trzeba zwrócić uwagę, jest to, że były jakieś tendencje ośrodkowe ze strony możnowładców Polski jedenastego i później, prawda, dwunastego wieku, którzy jakoś w tej centralnym aparacie państwowym nie mogli znaleźć sobie miejsca, prawda, i ten podział był dla nich bardziej korzystny.
Przyszły władca, zapewne już w latach dziecięcych, marzył o królewskiej koronie. Nie było w tym nic dziwnego, zważywszy, że jako potomek Henryków, książąt śląskich, musiał wiele słyszeć o ich nieudanych próbach zjednoczenia państwa.
Przyjście na świat księcia Przemysła drugiego czternastego października tysiąc dwieście pięćdziesiątego siódmego roku wywołało wielkie poruszenie wśród mieszkańców Księstwa Wielkopolskiego. Urodził się on w kilka miesięcy po śmierci swego ojca i był jego jedynym dziedzicem. Pierwsze lata życia spędził młody władca w otoczeniu matki, córki księcia śląskiego Henryka Pobożnego i czterech starszych sióstr. Aż do jej śmierci w tysiąc dwieście sześćdziesiątym piątym roku stykał się więc z intelektualną atmosferą, jaka panowała na dworze poznańskim za życia jego ojca.
Dzięki temu wyrobił sobie umiłowanie tradycji rodzinnej oraz kościoła, wyniesione z żywotów polskich świętych trzynastego wieku, Kingi, Jacka i Salomei. Przemysł pierwszy był człowiekiem dobrze wykształconym, znającym łacinę i otaczającym się uczonymi dominikańskimi, którego to zakonu był protektorem. On też rozpoczął w miastach swego księstwa wznoszenie pierwszych budowli gotyckich. To prawdopodobnie z jego inicjatywy zaczęto spisywać kronikę wielkopolską. Po śmierci ojca Przemysł drugi przechodzi pod polityczną opiekę stryja Bolesława Pobożnego, który na mocy umowy ze swym bratem sprawował rządy w części dzielnicy wielkopolskiej. Na jego polecenie w tysiąc dwieście siedemdziesiątym drugim roku młody książę wyprawia się przeciw Brandenburczykom, by wspomóc sojusznika władców wielkopolskich, księcia pomorskiego Mściwoja. Następne lata to okres niezwykle znaczący dla przyszłego monarchy. Przez pewien czas więziony przez swego pobożnego opiekuna Bolesława, mimo to w roku tysiąc dwieście siedemdziesiątym czwartym wymusza na nim wydzielenie mu osobnego księstwa. Rok wcześniej zaś zawiera polityczne małżeństwo z Ludgardą, córką władcy szczecińskiego Barnima pierwszego. Wreszcie w roku tysiąc dwieście siedemdziesiątym dziewiątym po nagłej śmierci stryja udaje mu się objąć władzę nad całą dzielnicą.
Chciałem pana doktora zapytać, na czym polegała polityka w Polsce średniowiecznej tamtego czasu? To znaczy, do czego dążyli poszczególni książęta dzielnicowi? Co chcieli osiągnąć?
Momentem, kiedy nastąpiło to faktyczne rozbicie dzielnicowe, w zasadzie zasady tego podziału, zasady pryncypatu, czy to, co się nazywa senioratem, były określone i one nie miały prowadzić do zdecydowanego podziału państwa. Pryncypat zakładał to, że najstarszy w rodzie piastowskim miał rezydować w Krakowie i miał mieć jakąś władzę zwierzchnią nad pozostałymi książętami. Niestety stało się inaczej, bowiem w Krakowie zawładnęli książęta najmłodsi, prawda, synowie, czy najmłodszy syn Bolesława Krzywoustego, Kazimierz Sprawiedliwy, potem jego syn Leszek Biały i w ten sposób blokowali realizację tego, tego zasadu, tej zasady pryncypackiej. W związku z tym już od dwunastego wieku książęta, ci, którzy uznawali się za princepsów, próbowali opanować Kraków, usunąć tam stąd tego najmłodszego syna, potem jego Leszka, Bia- Leszka Białego.
i opanować rezydencję krakowską.
Czyli można powiedzieć, że takim elementem w polityce polskiej średniowiecznej tamtego czasu, czy, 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 czy czynnikami ważnymi, to nie, nie byli tylko poszczególni władcy, ale też liczyli się, liczyło się ich otoczenie, liczył się ich, ich dwór, liczyło się, liczyli się możnowładcy.
Jak najbardziej. Tak, możnowładcy byli tutaj bardzo istotnym czynnikiem politycznym w tym czasie i ich poparcie lub brak poparcia o wielu rzeczach decydowało.
W tysiąc dwieście osiemdziesiątym drugim roku Przemysł drugi i pomorski książę Mściwój zawierają umowę w Kępnie. Zapewnia ona wielkopolskiemu władcy objęcie Pomorza w razie bezpotomnej śmierci Mściwoja. Tymczasem od początku lat osiemdziesiątych wyrastał Przemysłowi poważny konkurent do korony w osobie księcia śląskiego Henryka czwartego Prawego. Z początku współzawodnictwo między nimi było zażarte. Przez pewien czas członek sprzymierzonego z Henrykiem rodu Zarębów okupował nawet Przemysławowy zamek kaliski. Ostatecznie jednak śmiertelnie chory władca śląski, pewnie też w poczuciu odpowiedzialności za proces jednoczenia podzielonego państwa, zrzekł się w roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym dziewiątym na rzecz rywala otrzymanej po śmierci księcia Leszka Czarnego ziemi krakowsko-sandomierskiej. Książę Wielkopolski niestety utracił jej sandomierską część na rzecz innego rywala, Władysława Łokietka. Także w Krakowie spotkało go niepowodzenie. Niechętnie przyjęty przez część możnowładców wobec zagrożenia ze strony zabiegających o wpływy w Małopolsce władców czeskich, musiał uchodzić, zabrawszy jednak uprzednio królewskie insygnia koronacyjne. W tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym trzecim roku Przemysł rozpoczął w Rzymie starania o papieską zgodę na koronację. Jego rywalem tutaj był władca czeski Wacław drugi, który umocniwszy się w Małopolsce myślał o podporządkowaniu sobie ziem polskich. Marzenie o koronacji stało się dla Przemysła realne z chwilą śmierci w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym czwartym roku panującego na Pomorzu Mściwoja. Jego sukcesja sięgnęła wtedy Bałtyku. W tym czasie na dworze w Poznaniu zmarła jego bezpłodna żona Ludgarda, o której zabójstwo podejrzewano Przemysła. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym szóstym pojął za żonę szwedzką księżniczkę Ryksę. Małżeństwo to, będące wynikiem dyplomatycznych rozgrywek polsko-brandenburskich, trwało jednak tylko cztery lata. Owocem tego związku była jedyna córka władcy nosząca po matce imię Ryksy. Po śmierci drugiej żony Przemysł pojął Małgorzatę, córkę brandenburskiego margrabiego Albrechta.
Ówcześni książęta nie byli świętymi, nawet jeśli mieli takie tytuły. Byli ludźmi właśnie gwałtownymi, bo to było po prostu taki był sposób ich bycia, ich życia. Czasy były zresztą ciężkie i okrutne. Nie zawsze sobie zdajemy sprawę z tego, że większość z nich w takim czy innym momencie popadała w zatarg z Kościołem i była obciążona karami kościelnymi. Można przypomnieć, że mąż świętej Jadwigi, Henryk Brodaty, umarł pod klątwą kościelną. Ojciec Przemysła drugiego, Przemysł pierwszy, Człowiek niezwykle pobożny, ascetyczny po prostu, kilka miesięcy również przebywał pod klątwą kościelną. Nie można sobie wyobrazić, że jeśli Kościół, jeśli głowa Kościoła polskiego wiedziała, a nie mogła nie wiedzieć o zbrodni Przemysła drugiego, że w żaden sposób nie zareagowała na to. Historycy to tłumaczą, że Przemysł drugi był upatrzonym przez Jakuba drugiego, przez Jakuba Świnkę na właśnie tego e, przyszłego króla Polski i dlatego e, przez dyplomację e, arcybiskup e, przymknął oczy na ten występek. Jest to po prostu, e, no, wynika to po prostu z nieznajomości ówczesnych realiów. Nie było problemem obłożyć zbrodniarza, nawet jeśli był nim książę, e, klątwą, i nie było problemem e, po prostu pokutą kościelną z tej klątwy się również obmyć. O takim czymś nie ma mowy. Dlatego nie można sobie wyobrazić, żeby arcybiskup Świnka wiedział, no, zdawał sobie z tego sprawę, że Przemysł drugi był zbrodniarzem i z nim współpracował w dziele jednoczenia państwa i podnoszenia, odrodzenia po prostu korony polskiej. Jest to tak z sobą nie, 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 tak do siebie po prostu nie pasuje, że można się tu właśnie z Ulanowskim zgodzić, że Ludgarda, jeśli umarła nawet śmiercią tragiczną, to Przemysł drugi nie miał tutaj żadnego, żadnego na to wpływu.
Przemysł drugi zdawał sobie sprawę, że każdy król jest cesarzem w swoim królestwie. Taka właśnie idea panowała na dworach ówczesnej Europy. Jako książę był władcą tylko Wielkopolski. Jako król namaszczony przez papieża stałby się suwerenem książąt Małopolski, Śląska i Pomorza. Czy w sytuacji tak wielkiego rozbicia dzielnicowego mogliśmy w ogóle mówić o tym, że istniało polskie państwo?
Tak, jest to problem w historiografii dość złożony, prawda? Byli historycy, którzy twierdzili, że tego państwa w zasadzie nie było i byli tacy, którzy twierdzili, że są elementy, które łączyły te poszczególne dzielnice i że można mówić o jakimś państwie polskim. Ostatnio przeważa tendencja, że jednak duży zakres suwerenności poszczególnych księstw, także w granicach polityki zagranicznej, polityki wewnętrznej, wskazuje na to, żeby one miały ten zakres suwerenny, że państwa były, te, te księstwa były w zasadzie niezależne. Wiele jednak rzeczy łączyło poszczególne dzielnice i w tym sensie możemy mówić o tym, że takie państwo polskie istniało. Dla zagranicy, na przykład w kurii rzymskiej, cały czas się mówiło, prawda, o tym, że jest to prowincja polska, prawda, kościelna, że jest to jako, traktowane było jako całość, jednolitość.
Wszyscy książęta pochodziły, pochodzili z jednej dynastii piastowskiej, to był też element łączący. Wszyscy książęta przynajmniej na początku tytułowali się książętami polskimi, prawda? To, to jest następny element tej wspólnoty jakiś. Możemy wskazać na to, że były organizowane zjazdy książąt międzydzielnicowych, gdzie jakieś poruszano sprawy dotyczące ogółu, prawda, dzielnicy. Wreszcie musimy wskazać na pewne pokłady świadomości ludzkiej. Istniała, istniało poczucie wspólnoty, wspólnoty w zakresie języka, wspólnoty w zakresie obyczajów, wspólnoty w zakresie tradycji historycznej, prawda, która była żywa, prawda, tej, tej wspólnoty z czasów monarchii pierwszych Piastów, Mieszka Pierwszego, Bolesława Chrobrego. I te elementy były elementami łączącymi, prawda, które w, ten, w tym sensie możemy mówić, że w świadomości społecznej istniało to państwo polskie, przynajmniej w tej świadomości.
Przemysł drugi nie był pierwszym władcą Wielkopolski, który starał się o zwierzchnictwo nad całym państwem. Dlaczego akurat książęta wielkopolscy i Wielkopolska jako dzielnica odegrywała tak ważną rolę w planach zjednoczeniowych?
W zasadzie możemy mówić generalnie o trzech ośrodkach zjednoczeniowych, prawda? To, to jest ośrodek Małopolski, ośrodek Śląski, ośrodek Wielkopolski. Może najmniej widoczny w zakresie realnego działania zjednoczeniowego są, prawda, działania na terenie Małopolski. Tam rodził się, rodziły się jakieś pokłady intelektualnej podbudowy zjednoczeniowej, prawda, jak chociażby hagiografia, hagiografia o świętym Stanisławie Wincentego z Kielczy. Bardzo wyraźnie widać te tendencje zjednoczeniowe wśród książąt śląskich. Wśród, tu wskazujemy na Henryka Brodatego, jego syna Pobożnego, którzy zjednoczyli w pewnym okresie dużą część Polski, Małopolskę, Śląsk, część Wielkopolski znalazła się w ręku Henryka Brodatego, potem Henryka Pobożnego. Wielkopolska jednak miała tutaj szczególne jakieś powody czy, czy możliwości w realizacji programu zjednoczeniowego. Po pierwsze dlatego, że była geopolitycznie usytuowana bardzo dobrze, graniczyła w zasadzie ze wszystkimi dzielnicami innymi, stąd łatwy, łatwość kontaktów międzydzielnicowych miała Wielkopolska. A po drugie, tradycje tej kolebki państwa polskiego tutaj były bardzo żywe i w trzynastym wieku można było łatwo nawiązać do tego, że Wielkopolska w wieku trzynastym gotowa jest podjąć się znowu tego trudu zjednoczenia, tak jak kiedyś, prawda, pierwsi Piastowie utworzyli państwo polskie. Te, te elementy, prawda, decydowały, że Wielkopolska przynajmniej w drugiej połowie wieku trzynastego bardzo wyraźnie dąży do tego zjednoczenia, że tutaj wyraźnie widać, jakiś, powstał jakiś program zjednoczeniowy, który jest realizowany przez Przemysła drugiego.
Czy w takim razie możemy powiedzieć, że Przemysł drugi to był człowiek, który Jakby tylko w sposób przypadkowy został wyniesiony do władzy przez pewien proces, który prędzej czy później musiał nastąpić, czy też to jest człowiek, który z determinacją i z jasno wyznaczonymi celami, jasno wyznaczał sobie cele i dążył do ich realizacji.
Chyba myślę, że, że jedno i drugie grało tutaj swoją rolę. Po pierwsze, w trzynastym wieku te tendencje zjednoczeniowe są coraz wyraźniejsze. Następuje jakaś świadomość polityczna tego szeregowego rycerstwa. W tym w trzynastym wieku w zasadzie tworzą się stan szlachecki, się tworzy, prawda? I, i politycznie rycerstwo się uaktywnia na tyle, że może wspierać te działania zjednoczeniowe księcia wielkopolskiego. Jest elementem, powiedzmy, sprzyjającym jest także stan polityczny Polski, a więc tego zagrożenia zewnętrznego. Ludność zdawała sobie sprawę z tego, że rośnie siła Brandenburgii, rośnie siła Czech w tym czasie, tworzy się państwo krzyżackie, które zaczyna zagrażać interesom książąt dzielnicowych. I ten element wpływał także na, na poczucie świadomości narodowej, jakieś poczucie polityczne tej, tej szerokich mas szlacheckich. Tyle, że Przemysł się urodził we właściwym czasie, on umiał wykorzystać, na tym polega jego wielkość, że on umiał wykorzystać tę, tę sytuację i realizować ten program w oparciu właśnie o te siły społeczne, które dążyły do tego zjednoczenia.
Myślę, że wraz z końcem trzynastego wieku dążenie do zjednoczenia Królestwa Polskiego stawało się coraz bardziej powszechne. Dowodzi tego niezwykła popularność żywotu świętego Stanisława pióra Wincentego z Kielczy. Prorokuje on w nim, że tak jak rozczłonkowane ciało męczennika zrosło się w cudowny sposób, tak też zjednoczy się podzielone polskie państwo.
Powodem skłaniającym książąt polskich do podjęcia prób zjednoczenia państwa były zagrożenia zewnętrzne. Wielu z nich, oprócz ciągłych utarczek z rywalami dynastycznymi, musiało bronić się przed obcym najeźdźcą. Słabi dzielnicowi władcy nie radzili sobie w walce z Brandenburgią, jak i z dzikimi plemionami Prus. Poważnym zagrożeniem dla nich było też potężne wtedy państwo czeskie. Część przewidujących książąt dzielnicowych niepokoił też terytorialny rozrost państwa krzyżackiego.
Dużą rolę w pielęgnowaniu dążeń zjednoczeniowych odgrywał Kościół katolicki. Choć państwo było podzielone, jego biskupstwa należały nadal do jednej rodzimej metropolii gnieźnieńskiej. Obejmowały one jednak kilka księstw, co było powodem licznych sporów biskupów z lokalnymi władcami. Ważną rolę w procesie jednoczenia państwa odegrał strażnik relikwii świętego Wojciecha, arcybiskup Jakub Świnka. Po objęciu urzędu w tysiąc dwieście osiemdziesiątym trzecim roku dążył on do scalenia dzielnicowych księstw. Stolicą państwa, nie tylko kościelną, ale też polityczną, miało znowu stać się, wedle jego zamiarów, Gniezno. W realizacji tej idei arcybiskup współpracował ściśle z księciem Przemysłem, uważając, że tylko on jest zdolny osiągnąć tak trudno wyznaczony cel. Chwilą więc jego osobistego triumfu był dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego piątego roku, gdy w otoczeniu innych biskupów nałożył na głowę Przemysła królewską koronę.
Bardzo niewiele wiemy o panowaniu Przemysła drugiego, które trwało tylko osiem miesięcy. Kronikarze obszerniej informują nas za to o ostatnich dniach jego życia. Prawdopodobnie piątego lutego przybył on do Rogoźna, aby spędzić zapusty, ostatnie dni karnawału. W tym samym czasie do grodu zbliżał się oddział Brandenburczyków, wysłany przez jego szwagra margrabiego Konrada. Celem ekspedycji było porwanie polskiego monarchy i zmuszenie go do odstąpienia odziedziczonego po Mściwoju Pomorza.
Rankiem ósmego lutego, gdy król i jego żołnierze odpoczywali po całonocnej uczcie, Brandenburczycy uderzyli na osadę i po krótkiej walce uprowadzili króla. Nie mając nadziei na dowiezienie żywcem rannego w boju Przemysła, dobili go, porzucając ciało w miejscowości Sierniki.
Próbując podsumować dorobek polityczny Przemysła drugiego, chciałem zapytać, jakie było znaczenie jego koronacji?
Kilka aspektów trzeba tu podnieść, prawda? Jednym z ważnych jest to prawno-polityczna rola królestwa, prawno-polityczna rola korony. W tym zakresie Przemysł jako koronowany władca, jako pomazany władca yy, przypomniał Europie o istnieniu problemu Polski Zjednoczonej. Zresztą reakcje sąsiadów, szczególnie tu Brandenburgii, prawda, Czech, były dość ostre w stosunku do Przemysła po koronacji. Dalej trzeba wspomnieć o tym, że przywrócił jakąś godność Polakom, państwu polskiemu poprzez przywrócenie tych symboli państwa suwerennego, a więc przywrócenie korony, przywrócenie, prawda, godła państwowego, orła koronowanego, dalej przywrócenie berła królewskiego. To, to są wszystko te symbole, które świadczyły o tej suwerenności państwa.